A teraz mnie takie fajne pytanie naszło. Czy często dostajesz prośby od jakichś swoich znajomych, żebyś ułożył choreografię pod ich pierwszy taniec na ślubie?
O, tak, zdarza się. Właśnie, właśnie w, w tym roku miałem taką okazję. No, szkoda, że, że, że y, y, pandemia w, wypadła, ale, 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 ale było tak, że, że prosili mnie znajomi, żebym uczył ich pierwszego tańca e, na wesele. E, Jestem raczej y, przeciwnikiem ta, taki, ta, takich y, propozycji z tego względu, że, że ja się bardzo denerwuję. Jak, jak miałbym zrobić taką choreografię dla kogoś bliskiego, dla znajomego czy dla rodziny, to od razu to ja przeżywam dwa razy bardziej niż, niż para młoda.
Mhm.
E, No i zawsze jest to gdzieś tam z tyłu głowy, że, że o, wszyscy będą oceniać, o jak oni to zatańczą tu pod okiem e, Rafała, więc, więc raczej e, gdzieś tam robię taki jakby e, stelaż tej choreografii, a potem e, daję jakby to pod opiekę swoim jakimś tam znajomym tancerzom, którzy by to właśnie e, całość ładnie obrali.
Mhm. To zostając w klimacie cały czas pierwszego tańca, czy u ciebie w głowie jest może taki wykrystalizowany jakiś pomysł, jak powinien wyglądać twój pierwszy taniec?
Wiesz co, no... E, skłamałbym, jakbym powiedział, że, że nie myślałem, ale, ale jeszcze nie wybrałem jakby utworu, do którego chciałbym zatańczyć. Po pierwsze, jeszcze nie wybrałem daty swojego wesela, ale, ale no, wydaje mi się, że to będzie raczej e, polska nuta, a nie zagraniczna.
Mhm. A czy y, y, to jest trochę obciachem faktycznie, kiedy wszyscy tańczą do tego Eda Sheerana i tej piosenki Thinking Out Loud? Też pewnie byłeś na wielu weselach, gdzie akurat ta piosenka jest wybierana.
Wiesz co, to jest taki klasyk, który tak naprawdę każdy zna i każdy e, gdzieś tam się wzrusza podczas e, tego utworu i e, no jest to teraz na, na, na topie, więc każdy korzysta z, z tego utworu. E, tak samo jak z Whitney Houston, e, więc e, no raczej, raczej to będzie taki kawałek, który tak naprawdę będzie dla nas, dla mnie i dla mojej osoby, z którą, e, dla mojej narzeczonej, e, to do którego my tak naprawdę e, będziemy czuli, e, że możemy zatańczyć i też który tak naprawdę coś nam e, daje, jakieś wspomnienia, które takie naj, najprzyjemniejsze z tego naszego e, całego e, życia e, tak naprawdę, które do tej pory mieliśmy.
Mhm. Mhm.